Cieszę.
Szafka pod zlewozmywak to jest.
Mhm, dobra. Tak se nagram, żeby coś było. Przechodzimy, idziemy. Nie spodziewamy się w sumie nic wielkiego do znalezienia. Ale był kontener, więc patrzymy oczywiście, bo a nuż będzie znowuż coś. A tym razem nie ma. Tutaj też jest uprzątnięte.
Tamtędy może jeszcze pójdziemy, nie?
Pójdziemy dalej wzdłuż ulicy i zobaczymy. O, uporządkowali tu. Idziemy. Spacer w sumie bardziej robimy niż szukanie czegoś, więc...
Mamy na razie tego tyle, że trzeba będzie się...
Tak, bo nie kupujecie tego i teraz nam zalega. No i przez to nie będzie nowych filmów.
No właśnie.
Już, już szybciutko kupować. <laughs> Szybka kontrola wiaty śmietnikowej.
Meble chyba.
A, ubogo.
Wieszak jakiś.
No.
Z szafy chyba.
Nawet nie wiem, jakieś dziwne takie, no.
Z szafy, portfel.
Ubogo.
No.
O. Pewnie pusty, bo jak to było.
Oczywiście, że tak.
No może chociaż grosiczek.
O Jezus, nawet nie umiem tego otworzyć.
Się tak, o. O kurde.
No. Pusty, ale niezły nawet, nie jest zepsuty jakoś specjalnie, nie?
Mhm. Liście jak zwykle, jak wszędzie. To.
Nie wyglądał źle.
O. Tu tupiemy se.
To gorsze widziałem ostatnio.
Tak, tupiemy se dalej. Ja tu wyłączam nagrywanie, a tu alarm, że kontener znaleziony, ale wisi kartka chyba, więc jest prywatny.
Żeby zobaczyć, co w nim jest, można.
A ktoś może być zadowolony, jakbyśmy zabrali nawet, że więcej mu śmieci wejdzie za jedną cenę. Ale w takich zazwyczaj nic nie ma.
Nic nie ma.
Że nie wrzucać śmieci, ale nie ma mowy, żeby nie wynosić, co nie? Ale remont. Nie, ktoś na sprzątanie wziął sobie.
No. Fotel od Poloneza?
Myślisz, że Polka?
Wyglądają przynajmniej.
Niewykluczone. To już leży tu dość długo chyba.
No. Wyglądają jak fotele od Poloneza.
No. Gdzieś jakiś kontener widzisz, zanim zgaszę?
Nie.
Dobra. Kontrolujemy dziurę.
Nowa rura jest.
Każdą dziurę. O, jakaś cieniutka taka.
No. To jest jeszcze ta stara, a tu jest już nowa.
No.
I zaworów jakby więcej narobili.
Mhm. Tu jakiś łącznik. Ale tam fajny, ładny, żółty zawór. Ty, ale stamtąd w tamtą stronę nie idzie rura. Czyli coś odcięli pewnie. Póki co.
Nie idzie w ogóle? Nie, no nie ma.
Widzisz? Nie ma. No.
Ktoś nie płacił za ogrzewanie albo za gaz.
No to odcięli. Pewnie podłączą. Tam pewnie też nie ma. Dobra, idziemy. Fajnie, bo nam się zatrzyma. Więc generalnie...
Tam idziemy kawałek i gdzieś się wejdziemy po prostu w osiedle, nie?
Tak, tak. No. To rzucę okiem w dziurę. Tu jest jeszcze.
Ale tu jeszcze jest.
I zawór jest. Po co tu wykopali? W sumie nie wiem. Tu też jest.
Tu też jeszcze jest.
I tu, a tu coś zawory robili, bo przyszlifowane jest i wspawane. Dobra.
Ja tu nic nie ma, nie widzę przynajmniej.
Ten kontener nadal tu stoi.
Tam nic nie widać, więc można by pójść w tamtą drugą alejkę tam.
Dobra.
No nic nie stoi nawet.
Zbyt czysto.
Zbyt czysto, żeby zaglądać.
Podejrzanie czysto.
Zbyt czysto, żeby zaglądać nawet. O, tęcza.
Mhm. Stopa mnie boli.
A jeszcze nie padało.
Jeśli coś wyje, albo ptaki krzyczą. Cip, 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 kontenerki. Taś, taś, taś. Gdzie jesteście?
To jest tutaj wiata. Kontenerów już chyba nie ma tutaj.
Chyba nie ma.
Przynajmniej nie widać nic na horyzoncie.
No.
U, jakiś hort stoi na tych, na kapciach. To już dość długo.
Mhm. Mądziak. Mam Mondeo w skrzyni no. O kurde, no. Tak dobrze szło. Kiedyś była taka piosenka.
To ja jej nie pamiętam.
Parodia Gangnam Style.
Aha.
Mam Mondeo w skrzyni mi rąbło, kurde, no. Tak dobrze szło. O.
O. Meblowy.
Salon meblowy.
Już nawet ktoś na tym spał.
Mhm. To. Brakło mi słowa, jak to określić, ale to taki jak wypad pod namioty, co nie?
No.
Chociaż ciepłe noce to można. Coś chociaż w tym.
Nie ma.
Jakaś nagroda pocieszenia.
Nie ma.
Nic, kurde, dzisiaj.
Nic, kurczę.
Ktoś też się złości, że nic nie znalazł. No, ktoś chyba też nic w koszu nie znalazł i krzyczy. Skontrolujemy jeszcze ten śmietnik. Z daleka nie widać, żeby coś przybyło.
Chodź zobaczymy najpierw z tyłu.
Też za tym pomyślałem, żeby najpierw tu pójść. Dobrze, że kamery nie nagrywają zapachów.
Zarejestrowany.
No. I cóż, to co było, co jest, to jest. Puste opony.
Kot chyba jakiś.
Pory.
No. Dobra, idź w tamtą stronę.
Mhm. Mm.
Ale wali.
Wali z kisłymi śmieciami.
To są jakieś worki.
Mhm.
O Jezu, ile much.
O! O, dobra, w tym to nic nie ma. Dobra, idziemy stąd, bo to jest syf.
Idziemy stąd. Syf totalny.
A tu tylko są opakowania po pizzy. Chcesz tu przejść na Bożą, na tamtą stronę?
Mhm. No tamtą.
Pomiędzy tymi.
Dobra, ale obsrane tutaj z lampy. No, nawalone.